Witam wszystkich bardzo serdecznie. To będzie odcinek o poszukiwaniach w wodzie z trzech wypadów, z trzech miejsc. Były dwa jeziorka i była zatoka. A pod koniec filmu zabiorę Was w krótką podróż do przeszłości. Koleją PKP. Zapraszam. A poszukiwania zacząłem od przetestowania prototypowego pomysłu Jarka sita barki. No i spisało się naprawdę rewelacyjnie. Całość jest naprawdę banalna, wykonanie ze skrzynki plastikowej. Wkład wykonany z siatki, trochę drewna, sznurek, no i jest.
Good job.
50 groszy. Zaczynamy od hajsu. 20. A to najprawdopodobniej byli jakieś okularki. Kolejne 20 groszy. Razem już mam prawie złotóweczkę. O la la. Taki woblerek z ciężarkiem. Jestem na większych głębokościach i 50 groszy z PRL. A już liczyłem, że coś fajnego srebrnego. Jestem bardzo daleko od brzegu, jeżeli chodzi o Lubkowo. Chyba był odpływ. Tu jest ta elektrownia szczytowo-pompowa. Mniej więcej tak jak wskazuję ręką. I chyba zaciągnęła wodę z jeziora, bo zrobiło się bardzo płytko. Bolesław Prus na większych głębokościach. Patrzcie. Koszyk. Z jakąś słomką, patykiem. Komplet. Coś się tu jeszcze? Nie. Także taki bajer. Bajer full. Tutaj przeważnie wychodzą te owiane złą sławą perelki. Zobaczymy. Ile tu mamy? 20 groszy z PRL-u. O, w ciemnościach. Kolejna złotówa z PRL-u. Wpadł jeszcze srebrny medalik i srebrny kolczyk. No ale to już będę musiał pokazać wam w domu, bo no jest ciemno. Po sobotnich poszukiwaniach w Lubkowie przeniosłem się następnego dnia w niedzielę do Pucka. A wykopki w Pucku zawsze coś ciekawego potrafią przynieść. Zobaczcie, co udało się tym razem złapać.
No teraz to jest bardzo popularne, powiem szczerze.
Poznajcie pana Marka, żółwik.
Cześć.
Zobaczcie, jak można spędzać aktywnie czas w niedzielę.
Tak jest.
Jedni chodzą do wody z wykrywaczem, drudzy biegają.
Jedni z pieskiem chodzą, a my chodzimy z pieskiem na czterech kołach.
Zobaczcie, w końcu wychodziłem. Jest! Jest! Pierwsza w tym roku. Złotóweczka. A, 2 złote jagódki. Supcio. Minęło pół godziny i pierwszy fancik od tego czasu, 2 grosiki. Fantastyczna pogoda się zrobiła. Słoneczko wyszło. Wpadło złotko dzisiaj. Jeszcze czekam na sreberko. I druga dzisiaj złotóweczka. Razem już mamy 2 złote i podejrzewam, że może być złotówka w drobniejszych. Także całkiem fajnie. 3 złocisze i złotko. Spójrzcie, to jest niesamowite, co Equinox potrafi. To jest zapinka srebrna, jest napisane 925. Zatyczka od kolczyka. Biło na 12. Przepadało cały czas przez sito. W końcu zobaczyłem. Naprawdę to jest niesamowite, żeby takie drobinki znajdywać. No to jest naprawdę już kozactwo. No, Łukasz też się postarał. Co to jest?
Sygnecik. Zarośnięty.
Sygnecik. No mega zarośnięty, wygląda jak śruba.
Stary.
No, stary. Przydałaby się w końcu maszynka do czyszczenia, co?
A i bez niej sobie poradzimy.
No, nieźle, nieźle. Może jakieś oczko nawet będzie, jak się wyczyści.
No.
Bardzo dobra robota.
Nie, ale sreberko to chyba będzie.
Teraz takie oczko samo od pierścionka najprawdopodobniej. Chociaż od czegokolwiek mogłoby być. Ciekawe, czy w srebrze, czy w czym. To jest bardzo ładna rzecz. Super. Pomału robi się już ciemno, dlatego za chwilę będziemy kończyć. A teraz jeszcze wpadło 2 złote. Jest dwójeczka.
I tym miłym akcentem zapraszam Was na podsumowanie, które zrobię w domku, a następnie zobaczycie kolekcję skarbów PKP. I podsumowanie tego, co udało się zebrać podczas trzech wypadów. Zaczynamy z lewej strony, takie pierdoły, spinka do włosów, element okularów, tu jakieś cosie, kluczyk, śrubka, śruba i jakaś taka rybka, już destrukcik. Tutaj z wędkarskich przyborów troszkę się nazbierało, jest koszyk ponownie na zanętę, trochę ołowiu, też jakiś tutaj woblerek z gumką i tu akurat jakieś pokrętło od czegoś. Tutaj mamy 6 zł współczesnych, nieco ponad. Tyle zebrało się PRL-ek. No i fanty dnia to... Fanty wypadu praktycznie całego tygodnia to z Lubkowa srebrny medalik Bozia, srebrny kolczyk. Tutaj ten taki jakby element od pierścionka, oczko. Tutaj mamy zapinkę do kolczyka, no i gold. No a na koniec rzućcie okiem na zbiór ponad 600 eksponatów Marcelego Salwowskiego. Młody człowiek, który zbiera różne przedmioty dotyczące kolejnictwa PKP. Sami zobaczcie, jakie to są skarby. Naprawdę coś niesamowitego.
A jeśli film się podobał, to jak zwykle łapa w górę, subskrypcja i widzimy się następnym razem. Miłej niedzieli wszystkim życzę, spokojnej nocy, do następnego, hej!